U, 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 u. Taki, taki chuj, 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 kładę na wasz strój, taki, taki chuj, kładę na wasz strój, taki, taki chuj, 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 taki poziom mój, tak, tik, taki wale, was, balet tu. Taki, taki tu, poziom mój, no to nie dorównasz mu. Taki, taki chuj, jak TikToki zryły wam banie, ale nie tik-taki włożone do paki. Uuu, weź zrób, no to weź teraz, to weź, weź, weź poziom ten tu. Porównaj do tego, nie dosięga nawet popiół tu, bu, bu, buch, wjeżdżam ja tu. Kolejna kurwa wykopała grób. Kolejny poziom nie dosięga tego tu, ani tu to nie sprzedano, później tu, łup, to nie było trup. Tak to nie do dróg, tani poziom twój nie dorówna tu. Taki poziom tu, no to chyba zajebiście, ja zawsze tak spadam tu. Buch, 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 kiedy napierdalam tak z karabina słów. Buch, łup, nie jedna kurwa tutaj zmieszana z róg, zwalała z nóg. Nie słuchaj tego tu, nie słuchaj tego tu. Żaden poziom nie dorówna mu, nie dorówna tu. Żaden kurwa tutaj tani chuj, taki strój, wjeżdżam tu, taki chuj, poziom mój będzie ciął zawsze tu. Taki kolejny to dobrze się skąd wjeżdżam tu, taki chuj kładę znów. Kolejna skurw wjebała kłodę tobie tak prosto pod nogi znów. Jak wykolejona ta kurwa z lokomotywy z wagonem zapierdala sobie wagonem znów. Łup, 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 wjeżdżam tu. Jak jakaś kurwa będzie chciała coś dopowiedzieć dalej tu, ja i tak kładę dalej lachę na was tu. Łup, tak jak chuj, wjeżdżam do ust, możesz to postać mu. Taki, taki chuj, taki, taki strój, ja na was łaki i tak tutaj z killem zjadam znów. Wypierdalać z dróg, taki poziom będzie wjeżdżał tu. Taki, taki chuj, taki, taki chuj, kładę, kładę, kładę na was. Yeah. Lejbele kurwy jebane i tak jebane cwele, jebane kurwy klimaty zajebały cienie, a ja tutaj wjeżdżam sobie tak codziennie. Więcej chcę tutaj brać swoje ręce, zapierdalam tutaj drogą, nie błędzę, nie sprzedaję siebie, a ty i tak kurwo skończysz pewnie najwyżej więzienie.